Wszystkich zgromadzonych. Witam na moim drugim koncie, gdzie mam dwudziesty trzeci level. I uzupełniamy magazyn z autami. Zbieram na ten magazyn specjalnych ładunków za osiemset sześćdziesiąt tysięcy. A za te pieniądze, które z tego zarobię, w większości tak pójdzie na, na ten. Bo ja zbieram na te ładunki i potem będę zbierał na opresora. Albo kupię sobie tera, terabajta. Nie wiem. U mnie też będziemy robić auta. Potem na moim takim prawdziwym koncie. Bo mam tam w dwa tygodnie mam tam wbić dwusetny level. Mi kolega powiedział, jak ja mu powiedziałem mojemu koledze, że jak nie, to dostanie jeden napad Ciao Perico osiemdziesiąt pięć procent. A pierwsze dostarczymy pierwszy pojazd.
Boss, oh, there you are. So this is our new vehicle warehouse. Pretty nice, right? We're gonna store all our vehicle cargo here before moving it on. At maximum capacity, we'll have forty cars in here. There's a vending machine in the back and some personal space where you can rest, change your clothes, or what have you. When you bring a car back, it'll get fixed up and listed on Ad Hawks Autos. You can access the website from the laptop on the desk. It'll show you your current stock of cars and let you choose how many you want to sell and who you want to sell them to. The amount you can sell at any one time depends on how many associates are there. If we want to go after the bigger commissions, we're going to need to modify the cars to the big buyer specifications, remove trackers, change paint jobs, rims, apply other mods. Different buyers will have different requirements. The mechanics on site to handle all of that. They work for themselves, so if a car comes in the door damaged, the company gets invoiced for repairs. We're also invoiced for the mods, but believe me, it makes life easy. And you see the door over there? That'll take you all the way down to the underground facility. This is where we'll store any of those big, unwieldy modified vehicles off the Warstock site. Only place to accommodate anything from a huge Phantom Wedge to an amphibious Blazer Aqua, you know. Okay, that's it. Let's get moving on this. The more vehicle cargo we move, the more we'll impress SecuroServ. The more impressed they are, the more special vehicle work they throw our way. Stop by the office when you want to source that next car. See you soon, boss.
Nie uwierzycie, nie pewnie znacie Kokolino, to mnie wczoraj, przedwczoraj właśnie dołączył do nas na sesję, my go nie mamy znaleźć, zaczęliśmy go zabijać i nas dodał do znaj i kurde ten
Okay, boss, you want to sell something? You're in the right place. We log everything that comes in on the site, so you can see what we got in the warehouse.
za to, że nas dodał, dał nam chyba napad, nie wiem nawet za co.
Select a vehicle, and it goes up on the export at the top of the page. There you go, we got three buyers.
Kokolino, podłoga osiem
Pick who you like, but you should know that the bigger deal's got strings attached.
i ty.
They're gonna want you to do modifications up front. If you damage the car or lose it on the way to the sale, the money's gone. I'll do the modifications in-house, charge you a flat fee. It makes life simple for you and hard for me, but what else?
W sumie z tych ładunków bym mógł sobie kupić ten
Okay, the investment's been made, the car's ready.
opresora, bo ja z ładunków zarobię cztery miliony.
A tutaj teraz na drugim koncie też cztery miliony z tego zarobiłem. Ale jeszcze się razy dwa nie kończy i będę jeszcze więcej pracował na eksportu tych paczek y, aut. Mamy już siedem aut. Wychodzi jakieś dwa, dwa miliony, tak? jeden i pół. Kurde no. Dlaczego ja mu muszę mieć średnią, standardową na początek? Nie może być średnia albo, nie wiem, wysoka. Albo by była jeszcze taka wysoko średnia. Że tak sto osiemdziesiąt tysięcy się płaci razy dwa. Nie pamiętam, czy jest razy dwa, czy razy trzy. A przypominam, że tutaj jak się zrobi dziesięć aut, to się dostaje pięćset koła, pięć, dwieście pięćdziesiąt. Więc się opłaca. Jest dwudziesty czwarty.
Shut.
Siema, new, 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 Siema, siema, new, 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 Kurde, mi się pomyliło coś. Bo jednak potrzebuję sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli prawie jeden, jedno auto wysokie i trochę się ten, no dwa średnie by tak wyszło. I by mnie było stać, nawet by nic zostało. A jak sobie kupimy ładunki, to idziemy na moje drugie konto. Jezu, jaki łeb gość. A nie, ja mam w sumie lepszy pomysł. Zobaczę, ile pierwszy ten kosztuje. A jak nie, to sobie trzeci kupię, o ten, ten, a nie. Ja sobie kupię po prostu najtańszy. Zobaczycie. Zobaczycie, zobaczycie, zobaczycie. Na szczycie. A jak nie chcę ten sto pięćdziesiąt. Kurde.
Whoa, boss. The SecuroServ update vehicle cargo. This could be our opportunity.
Mam już pojazd, mam już pojazd, po, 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 pojazd. Po, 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 pojazd. Po, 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 pojazd. Po, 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 pojazd. Pojazd, ty, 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 pojazd.
Gotta be in it to win it.
Kłota Blackfin. Wartość średnia. Wartość średnia? Mm.
Chwila dwudziesty piąty, p, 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 piąty. Jak to mój brat mówi, gdy się ma to, to się nie ma tego, a gdy się ma piąty, to się ma.
All right, your
Nie dokończę, bo nie umiem. Nie słyszycie mnie? Nie. Nie słyszeliście tego? Udaj się do siedziby Nos. Gdzie to jest? Ha, ha. Niedaleko mojego tego pojazdu. No, no, any. Dobra. To jest good. To my friends. Tony is my friends. Yippee! Yippee! Yippee. Superman is friends. Halo?